Radio Imperium. Fakty, opinie, komentarze.
To jest Radio Imperium, a także Telewizja Imperium jest już nasz kolejny gość. Tym razem z nieco innej perspektywy porozmawiamy i zobaczymy, jak to jest w gliwickiej oświacie. Moim Państwa gościem jest Krystian Szatka, dyrektor Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego nr 1 w Gliwicach, to oczywiście ulica Kozielska. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam, witam serdecznie panią redaktor, witam widzów oraz słuchaczy, a także dzisiaj chyba wszystkich ojców, bo to Dzień Ojca.
Otóż to, nie zapominamy o tatusiach oczywiście. Jak to jest z tym oczekiwaniem na ostatni dzwonek przed wakacjami? Czy nauczyciele, dyrekcja oczekują go tak samo intensywnie jak uczniowie, czy może mniej?
No wydaje mi się, że wszyscy oczekują tego upragnionego ostatniego dzwonka. Co prawda uczniowie jutro zabierają świadectwa promocyjne i udają się na wakacje w wymarzone miejsce. Natomiast nauczyciele niestety jeszcze mają trochę prac związanych właśnie z zamknięciem roku. Trwa rekrutacja do szkół, jednocześnie cała dokumentacja, bo szkoła jeszcze do końca nie jest w naszym kraju odbiurokratyzowana i stąd trochę jeszcze jest tych działań, ale potem na pewno wszyscy udamy się na zasłużony odpoczynek. Lato ma być piękne w tym roku, także
Trzymamy za nie kciuki oczywiście. Dzisiaj pan dyrektor poczuje się chyba już po raz kolejny jak gwiazda rocka, dając swoje autografy na świadectwach. Ile ich będzie?
to jest prawda, aż długopis się zagrzewa, można powiedzieć, dlatego że na biurku czeka 700, gdzieś około 700 świadectw, które muszę niestety dzisiaj podpisać, aby jutro uczniowie mogli swoim bliskim pokazać to świadectwo promocyjne.
Jeden długopis wystarczy na podpisanie wszystkich?
No, jestem przekonany, że wystarczy, choć <laughs> mam w zapasie.
Mhm. Panie dyrektorze, wasza placówka jest taka dosyć specyficzna o tyle, że no, wasza młodzież się nieco dłużej uczy, ale też poza takimi stresami jak matura ma też egzaminy zawodowe. Jak im w tym roku poszło?
Tak, to jest prawda. No, zgodnie z reformą będziemy się uczyć, znaczy uczniowie w technikum będą się uczyć 5 lat. To jeszcze był ostatni ten moment, że czterolatki, że tak powiem, wyszły z naszej szkoły, bo technikum będzie trwało 5 lat, jak wiemy. Szkoła branżowa 3 lata. Muszę powiedzieć szczerze, egzaminy zawodowe, powiem w skrócie, w CKZ-u, czyli w naszej szkole, wypadają naprawdę dobrze. Oscylują wokół 90 paru procent zdawalności. To jest zawsze dla nas sukcesem wielkim, oczywiście nauczycieli i uczniów.
Natomiast przy egzaminie maturalnym jest trochę gorzej, ale nie są to renomowane licea ogólnokształcące. Niemniej i tak mają podwójną trudność, bo zdają, można powiedzieć, dwie kwalifikacje związane z egzaminem zawodowym oraz egzamin maturalny. Także jesteśmy zadowoleni, nawet w tym trudnym roku, bo tak trzeba powiedzieć, z wielu.
Tak, to już jest kolejny dla edukacji nie tylko trudny rok, no wcześniej była pandemia, chwila oddechu i inwazja Rosji na Ukrainie, uchodźcy. To już tych ukraińskich uczniów mieliście od kilku lat. Ilu ich było? No i ilu doszło po inwazji Rosji na Ukrainę?
Muszę się odnieść też do tego wstępu pani, bo faktycznie w Gliwickiej i w ogóle w oświacie w naszym kraju był to naprawdę trudny rok. Pandemia, jak ja mówię, ta nieszczęsna zaraza, która spowodowała nauczanie zdalne, potem 24 luty, wojna w Ukrainie. Z tego względu, że mamy tych uczniów z Ukrainy, przeżywaliśmy to bardziej. No potem ta inflacja, która w tej chwili nas goni i dobija, spowodowała, że dla oświaty był to kolejny, kolejny trudny, trudny rok. Zresztą to widać w różnego rodzaju psychologicznych problemach uczniów. To jest naprawdę odczuwalne, począwszy, ja tu nie mówię o różnego rodzaju dysfunkcjach, natomiast o depresjach, nawet o próbach samobójczych. To jest odczuwalne i to jest problem, problem wielki. Natomiast uczniów, no my jesteśmy chyba pierwszą szkołą w Gliwicach, która zaczęła współpracować z instytucją w Kijowie, z którą właśnie współpracowaliśmy w takiej postaci, że przyjmowaliśmy uczniów do Ukrainy. Pamiętam lata, mieliśmy prawie setkę uczniów z Ukrainy, czyli co dziesiąty uczeń to był właśnie z Ukrainy. Słyszało się ten język na korytarzu. Natomiast obecnie mamy 58 uczniów, w tym jest 8 tak zwanych uchodźców, czyli po 24 lutym. I z tego 20, jak dobrze pamiętam, 8 przystąpiło do egzaminu maturalnego. I to jest ten sukces, bo zawsze był jakiś taki pesymizm, czy uczniowie dadzą radę i przystąpią po zakończonym cyklu nauczania właśnie do egzaminu maturalnego, ci z Ukrainy. I przystępują i większość z nich zdaje ten egzamin, także tu nie ma obaw i jest to jakiś też sukces dla uczniów i dla wszystkich.
Mhm. To teraz może coś na słodko, panie dyrektorze. Gliwuś, czyli wasze dziecko, wasze w sensie nauczycieli, ale także uczniów, czyli słodka wizytówka miasta, która muszę powiedzieć, rozpaliła wyobraźnię gliwiczan. Każdy by chciał skosztować, ale jeszcze nie każdy może. To jest taki właśnie obwarzanek, precel na słodko, przypominający kształtem naszą radiostację. No właśnie, wizytówka miasta czy wizytówka szkoły?
No, powiem tak, sam byłem zaskoczony oraz cała społeczność szkolna była zaskoczona, bo <clears throat> pomysł tego ciastka o roboczej nazwie Gliwuś, chyba zostanie już ta nazwa, bo jakoś się przyjęła. To było ciastko, które zostało zaprezentowane na targach edukacyjnych po raz pierwszy i to było ciastko, które było pomysłem całej społeczności szkolnej. Jednocześnie miało być proste, no i miało dwa założenia. Miało promować naszą szkołę, czyli w ramach dobrze rozumianego marketingu, ale również promować miasto. No i oczywiście, co może promować miasto? Ja jestem przekonany, że jedynym symbolem to jest radiostacja, ze względu na to, że jak wiemy jest największą budowlą drewnianą w Gliwicach, 111, w Europie, przepraszam najmocniej, 111 metrów. Jest również symbolem historycznym i powiązaliśmy te dwa elementy. No i udało się i mamy nadzieję, że Gliwuś się na tyle przyjmie, że będzie właśnie taką wizytówką, tą słodką wizytówką naszego miasta i jednocześnie restauratorzy również będą to ciastko promować i sprzedawać.
Czyli rozumiem, że będziecie się dzielić tym przepisem z innymi chętnymi podmiotami po to, żeby właśnie dać skosztować coś nowego od siebie, od serca.
Tak, tak. Oczywiście będziemy starali się bezwzględnie dzielić. Od 1 września rusza jakiś taki element związany z certyfikowaniem, żeby zachować recepturę. Natomiast na pewno wytwórcy będą mogli dodawać różnego rodzaju elementy związane z tak zwaną posypką, czyli tam mogą być migdały, orzechy różnego rodzaju, czy inne elementy. I wtedy no, gdzieś to się powinno przyjąć.
Tak, no i ta forma przede wszystkim jest bardzo istotna, to zawijanie. Ja byłam robić materiał na temat Gliwusia i właśnie młodzież, pana młodzież bardzo dobrze to wykonywała i mam nadzieję, że już niebawem będzie się można poczęstować tym słodkim przysmakiem. Wiem, że taką waszą wizytówką, poza tym, że jesteście na Kozielskiej, jest także inny punkt, czyli Król Staś i jego czeka remont w te wakacje, nie będzie próżnował.
Tak, no, naszą wizytówką od ponad 10 lat jest szkolny bar sałatkowy u Króla Stasia na Dolnych Wałów. I Była to wizytówka również w ramach kształcenia dualnego, bo nasi uczniowie odbywali tam zajęcia praktyczne, czyli mieli bezpośredni kontakt z klientem, co jest szalenie istotne. Nie było tu wirtualnego nauczania. Natomiast władze miasta, organ prowadzący doszedł do wniosku, żeby dokonać jakiejś takiej modyfikacji. Wymóg chyba też obecnych czasów mówi o tym, że dobrze współpracować z innymi podmiotami i stąd jest współpraca z ZAZ-em, czyli to jest Zakład Aktywacji Zawodowej w ramach szkoły tak zwanej specjalnej. I wspólnie będziemy organizować sprzedaż, organizować zajęcia. I stąd też jest remont w okresie teraz letnim. Remont, który spowoduje pewne zmiany, jednocześnie po tym długim okresie, bo ponad 10 lat należy tam wykonać taki szlif, który spowoduje, że będzie to bardziej jeszcze nowoczesne. No i jednocześnie dyrektywa unijna, która zakazuje sprzedaży na wynos na tak zwanych jednorazowych talerzykach i sztućcach. I stąd jest też ten remont przewidziany, aby tam stworzyć ciąg zmywalni tak zwanej, czyli no, jakie to jest w normalnym zakładzie gastronomicznym. Mam nadzieję, że od 1 września lub najpóźniej w połowie września baru Króla Stasia ruszy z podwójną siłą i z podwójnym impetem.
A czy będzie tam można skosztować gliwusia? Pytanie.
Tak, to jest raczej pewnik. W moim odczuciu to jest 100%, że Gliwuś będzie tam dostępny po takiej cenie stosunkowo niskiej, dlatego że przecież uczniowie będą go wykonywać, to jest ta siła robocza no, tania albo prawie darmowa, natomiast tylko produkty i mieszkańcy będą mogli tę radiostację <laughs> konsumować i tyle.
Panie dyrektorze, jaki pan przewiduje, że będzie ten przyszły rok? Czy po tych kilku ostatnich latach ma pan jakieś swoje przemyślenia, czy mówi sobie, będzie co ma być? Czy można się jakoś przygotować?
No to jest bardzo trudne pytanie. Gdybym znał odpowiedź, to byłbym bardziej szczęśliwy dzisiaj. Na pewno wszyscy czekamy na ten rok, bo wszyscy zdajemy sobie sprawę, że oprócz organu prowadzącego, czyli władz miasta, z którym współpraca jest szalenie pozytywna, szalenie dobra, nawet przy tej inflacji, gdzie wiadomo są cięcia i różnego rodzaju zadania remontowe nie będą mogły być w tym roku, w przyszłym roku realizowane, co jest logiczne, zrozumiałe. Do tego nie mamy pretensji. Dobra współpraca również z organem nadzoru. Natomiast nieprzewidywalne są władze u góry, czyli pewne decyzje ministerstwa. Natomiast sam przyszły rok Muszę tutaj powiedzieć szczerze, będzie na pewno trudnym rokiem z wielu względów. Tak jak powiedziałem o tych sprawach uczniów, którzy potrzebują tej pomocy psychologiczno-pedagogicznej w trakcie roku i tu musimy czuwać nad tym tematem. Kolejną sprawą trudną są sprawy kadrowe. No, ja jestem
Ponoć brakuje nauczycieli. Czy u was też to jest odczuwalne?
Jest to problem ogólnopolski. Nauczyciele, już pomijając to, że nie chcą stawać do konkursów na dyrektorów, takie mam informacje, to przede wszystkim nie chcą przyjść do pracy. No proszę na dzień dzisiejszy płaca nauczyciela stażysty brutto to jest 3079 zł, tak? A minimalna płaca jest w tej chwili 3010 zł. Czyli ten nauczyciel po studiach przychodząc do pracy ma netto na rękę 2000 z małym hakiem. No co jest żenujące w stosunku do wszystkiego, co nas otacza. No i stąd są wielkie, wielkie problemy kadrowe. Ściągamy nauczycieli, którzy są już na emeryturze, żeby po prostu zapewnić i załatać te dziury. Młodzi ludzie absolutnie nie chcą na dzień dzisiejszy związać się z tym zawodem. Natomiast jestem przekonany, że jeżeli nie wróci, a liczymy na to, nie wróci pandemia, to szkoła wraca w ten swój normalny tryb. Ja z tego powodu jestem szczęśliwy, bo organizujemy przeróżnego rodzaju imprezy, konkursy międzyszkolne i to powoduje, że żyje szkoła swoim rytmem. A wszyscy nauczyciele to są przecież pasjonaci i wierzę w nich, że spowodują, że kolejne zakończenie roku szkolnego będzie z satysfakcją dla wszystkich.
Panie dyrektorze, to ja życzę w takim razie normalności, udanych wakacji i co do zobaczenia w takim razie gdzieś tam w przyszłym roku na pewno będziemy na ponownym otwarciu Króla Stasia i myślę, że nieraz jeszcze porozmawiamy. Moim i Państwa gościem był dyrektor Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego nr 1 w Gliwicach, pan Krystian Szatka. Bardzo dziękuję dzisiaj za rozmowę.
Serdecznie również dziękuję wszystkim i oczywiście zapraszam.
Radio Imperium. Fakty, opinie, komentarze.